Robimy złe rzeczy. Tak właśnie to robimy. Jesteśmy źli dla społeczeństwa. Szemrani typy. Nikt nas nie lubi. I dobrze, kurwa. Mają powód. Kradnę cukierki dzieciakom. I co? Myślisz, że się ciebie boję? Nienawidzę, kurwa, świąt. To ci mówi wszystko, co musisz wiedzieć. Porywam dzieci.
Dobra, wszyscy wiemy, jak to się zwykle kończy, nie? Ludzie na ziemi robią czasem niezłe gówno, a potem umierają i trafiają do piekła. A grzesznicy mają swoją wizję tego, kim są impy, prawda? Ci mali czerwoni goście z widłami torturujący ich duszę na wieczność. No więc... To jest kurwa przestarzałe. Większość z nas to bariści, a ponieważ urodziliśmy się tutaj, musimy obsługiwać każdą pieprzoną osobę, która wyląduje w naszym ogródku. Ale niektórzy z nas celują w coś więcej, coś większego, coś fajniejszego. Tak, fajniejszego. Więc zamiast sprzedawać im kawę, będziemy sprzedawać im zemstę.
Co to kurwa jest? Kim ty jesteś?
Nazywam się Blitz, a dziś będę twoim zabójcą.
I tak po prostu wrócimy do piekła, zgarnąć kasę i nigdy nie poniesiemy żadnych konsekwencji za nasze czyny. Jakieś pytania? Tak, Millie?
Ty, czy mogę też mieć fajny tekst? Coś w stylu czas na Mili, albo coś podobnego?
O, o, tak, nie, nie, to moja sprawa, okej? Przywileje bycia szefem, no nie? Co, masz coś do dodania, Moxie?
Szefie, wydaje mi się, że zapominacie o kilku problemach logistycznych, jak na przykład o świadkach. Ludzie nie powinni widzieć nas biegających po ziemi. Mówiłeś mi, że mamy prowadzić ten biznes zabójstw jak profesjonaliści. Nawet masz to w nazwie firmy, na billboardzie i w dżinglu.
Kiedy chcesz kogoś odstrzelić i nie chce ci się czekać zbyt długo, zadzwoń po profesjonalnych morderców natychmiastowych. Och, daj spokój, mały fiucie. Naprawdę myślisz, że grzesznicy w piekle przejmują się profesjonalizmem? Nasi klienci chcą tylko jednego, żeby ci, których nienawidzą, dostali kurwa za swoje.
Tak swoją drogą, jak my niby mamy się dostać na ziemię, żeby zabić tych gości? To nie jest takie proste.
Dla twojej wiadomości, mała panienko, czytałem. Tak, udało mi się zdobyć to, co trzeba, jasne? To nasza przepustka prosto do świata ludzi.
E, szefie, to jest pieczęć. Należy do księcia demonów? Nie możesz po prostu... Jak ty w ogóle...
Tak, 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 tak. Dobry szef nigdy nie zdradza swoich sekretów, okej? Ale powiem tyle, że to wymagało sporo lubrykantu i strategicznego ładunku męskiego kremu.
I co? Demon z Ars Goetia po prostu ci to dał po tym wszystkim?
Tak, zróbmy tak.
Rany, na miłość szatana, nie mogę uwierzyć, że zaliczyłeś kogoś z demonów z królewskiego rodu.
Ewentualnie.
Ej, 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 nie używaj takiego języka przy Lunie. To jeszcze dziecko.
Ma dwadzieścia dwa lata.
No dobra, ona jest moim dzieckiem.
Adoptowany. Blico, zabieraj te łapy, bo nie wiem, gdzie one były.
Ej, nie chcesz tego, kochanie. Dobra, wszyscy, nowa zasada, ludzie. Od teraz używamy tylko stosownego języka w tym biurze. Zrozumiano? Nie chcę słyszeć żadnych przekleństw, żadnych świństw, żadnego pieprzonego, brudnego języka. Czy rozumiesz?
Nie jestem kurwa dzieckiem, kretynie.
O, hej, Blipy, widzisz teraz? Widzisz, co zrobiłeś? Nauczyła się tego od ciebie.
Szefie, słowo na K. To dosłownie połowa twojego słownictwa.
Kurwa, pierdol się, ty mały prawiczkowaty chujku.
Hej, on nie jest niewiniątkiem. Wiem coś o tym.
Mili, to jest miejsce pracy. I co? Hmm.
O kurwa, znowu to samo. Luna, kochanie, odwróć wzrok. To napalona para małżeńska i nie musisz oglądać tego syfu.
Ech, możesz sobie ich później pooglądać? Masz teraz zlecenie.
Serio? Teraz? W środku tej... Dobra, okej, od kogo?
Powiedział, że ma na imię Stolas.
Stolas? Nigdy o tym nie słyszałem. Nigdy. Nie znam tego imienia.
Tak, on cię zna i brzmi wkurwiony.
Hej, Stolas. Jak, jak, jak tam sprawy?
Zabrałeś mi coś, Blicy, coś bardzo ważnego i potężnego, coś, co zrobię wszystko, żeby odzyskać.
Czy twoje miejsce nie jest jakby ogromne? Mam na myśli, nie mogłoby to być w twojej, no wiesz, dziesiątej albo jedenastej bibliotece?
Naprawdę. Myślisz, że nie widzę, co robisz? Przezroczysty jesteś dla mnie, Blicy. Wziąłeś moją księgę, żeby mieć wymówkę, żeby znów mnie odwiedzić i rzucić się na mnie jak ostatnio.
O, o, chyba mnie złapałeś!
Chodź do mojego pałacu natychmiast i weź mnie, kurwa. Spraw, by moje ciało było, kurwa, twoje. Mój ptaszku, wejdź we mnie, zejdź na dół, znajdź mój, a potem chcę, żebyś mnie, kurwa, gryzł.
Zwiąż mnie, kurwa, obróć mnie jak jakąś szmatę! Zakręć mną jak ci pieprzeni katysi kręcą tymi jebanymi kijami! Potem chcę, żebyś moja cholerna fontanna, a potem zlizuj to jak spragniony pies.
O, okej, tak, albo no, to też. Wiesz co, jestem teraz w pracy, więc może następnym razem. Dobra, cześć!
O kurwa.
Dobra, ludziska, ruszcie się. To nasz pierwszy skok. Musimy to zrobić z rozmachem, z odrobiną blasku. Musimy się tu naprawdę pokazać.
Bez zwracania uwagi.
Jeśli tak bardzo martwisz się o świadków?
Wiem, <laughs> jak to załatwić.
Czas na piwko!
O, to było świetne, aż do tego hasła. Mówiłem, żadnych haseł. Moxie, potwierdź to.
Dla jasności, teraz kurwa Mili działa, to dosłownie perfekcyjny tekst. Skarbie, ale nie możemy po prostu zabić wszystkich. A co z niewinnymi? A co z dzieciakami?
Och, z nimi to łatwizna. Wystarczy lekko nacisnąć, żeby złamać im kark. Mili, nie zabijamy dzieci. Pra... prawda?
Zabij ich wszystkich, zabij ich wszystkich, zabij ich wszystkich, wszystkich, zabij ich!
Zabij ich wszystkich! Zabij ich wszystkich!
Nie! I
Co? Luna? Tata znów naciska.
Masz gościa w swoim pierdolonym biurze. Na razie.
Kurwa, szatanie, cholera jasna, próbuję tu ogarnąć ten skok. To lepiej, żeby to było pieprzenie warte. A!
Witaj, mój słodki.
Hej, Stolas! Co ty tu robisz?
Powiedziałeś, że jesteś zajęty w pracy, więc postanowiłam ją urozmaicić.
Wow, okej. Kompletnie nie tak wyobrażałem sobie ten dzień. Słuchaj, była wasza wysokość. Są tutaj inni ludzie, współpracownicy, wiesz? Ja, ja. Nie chcę robić scen, dobra?
Mm, nie przeszkadzało ci robić sceny ostatnim razem.
O, tak.
Tak, mam tę książkę, mam tę książkę, mam tę cholernie ciężką książkę. Wspinając się na poręcz, tracę równowagę. O! Przepraszam, że przeleciałem twojego męża. Ona się jeszcze o to gniewa, prawda?
Niezmiernie.
Ojej, cholera. Bardzo mi przykro za to.
A może przeprosisz mnie na tym biurku, co?
O, właśnie to posprzątałem. Dobra, wiesz co, w porządku, wygrałeś, zrzucaj ciuchy, jedziemy, kije w górę, dziury w dół, skończymy to w pięć sekund.
Weź mnie, chłopcze.
O tak. Chcesz mnie? Tak.
O, znalazłem. Tak, znalazłem to. Znalazłeś to? Znalazłeś to, mój mały odkrywco? No jasne.
Czy nie powinieneś przypadkiem obsługiwać telefonu czy coś?
Czy nie powinieneś być przypadkiem hetero albo coś? Ej, nie słuchaj tego piekielnego psa, skarbie. Dla mnie jesteś wystarczająco mało gejowski.
Os, dzięki kochanie.
Zaraz co? Ale co to w ogóle ma znaczyć?
Och, niesamowite. Jesteś o wiele silniejszy niż wyglądasz.
No cóż, jestem pewien, że twoje kości są puste, więc...
Hmm. No cóż, lepiej wrócę, zanim służba zacznie się martwić. Wezmę tylko mój grymuar i...
A co powiesz na to? Mogłabyś mi pozwolić podtrzymać to przez chwilę. Proszę, jest jedno zaklęcie, które chciałem spróbować. Czy nie właśnie cię przeleciałem na czas firmy?
Och, przypuszczam, że dopóki to masz, na pewno znów się zobaczymy. Prawda?
Ja, e, tak, my... Ja, ja chyba tak zrobimy.
No to w takim razie samemu. Do następnego razu, mój drogi Blicy.
Tak, do, e, do następnego razu. Cholerny syn suki. Dobra, lenie pierdolone. Czas leci. Ruszamy z tym skokiem, kurwa mać.
Jeśli można, szefie.
Mam idealny plan.
Na miejscu.
Wybijamy światła. Atak!
To profesjonalne, efektywne, to prawdziwe.
Nudy. Moxie, gdybym miał wybierać między spędzeniem reszty kariery na zabijaniu takich ludzi, a popełnieniem samobójstwa, to w liście pożegnalnym obwiniłbym ciebie. No, ma ktoś jakiś genialny pomysł?
E, a czemu po prostu nie improwizujesz?
Uwielbiam to, Luna. Jesteś doskonała, mądrzejsza i lepsza od wszystkich tutaj. Dobra drużyno, kończy nam się czas i kasa. Wskakujmy do portalu.
Nie, czekaj. Czy, czy to było o braku kasy?
Ruszajmy. Czas na mili. Eee.
Mili, przestań! Serio, to nigdy nie wejdzie w użycie.
O, ta firma jest w dupie.
Ej, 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 jeszcze nie jest w dupie, kurwa.
Gdy chcesz, by ktoś odszedł w siną dal i nie chcesz marnować czasu na czekanie, zadzwoń do nas, speców od błyskawicznego mordu. To nasza pasja! Wieszaj granat na naszych drzwiach, zrób z tego samobójstwo, co wygląda jak sen. Profesjonaliści od natychmiastowego mordu. Robimy robotę na medal, bez pudła i wpadek, bo wylazliśmy prosto z piekła, kurwa, z piekielnym zacięciem.
O kurwa.
Kurwa, zaraz cię uduszę, tak bardzo cię nienawidzę, wszystko spieprzyłeś!
O kurwa, spierdalaj! O tak. Chcesz mnie? Tak. Natychmiastowo!
Profesjonaliści.